To ciotka Luda jeszcze sadziła to jabłonie. Tamte na pewno. Na pewno. Ha. Mają jabłka. Ha, ha, ha. Tak, to były kosztele prawdopodobnie albo antonówki. Nie wiem, co to za jabłonka. Wezmę sobie na pamiątkę jedną jabłonkę. Od ciotki, tak, to są te same jabłka. Zachowało się tych parę drzew tylko raz, dwa, trzy. Pokręcone ze starości. Ale jeszcze żyją. Drzewo jest symbolem i modelem człowieka. I nie tylko człowieka, ale całych społeczeństw. Może kiedyś coś na ten temat powiem. A tutaj, gdzie w tej chwili te wielkie drzewa rosną, to tutaj właśnie stał dom cioci Ludy. W ogóle to się zmieniło. Tutaj były takie krzaczki jakiegoś tego, tutaj było wyjście z kuchni. Tutaj gdzieś była studnia, później zobaczymy i poszukamy. Tak, to jest ten dąb, a tu jest ten jesion. Na którym z tych jesionów była taka kapliczka, chyba z figurką Matki Bożej, bo tak, bo tutaj by stał dom, tu było wejście do kuchni, tego tu nie było. To krzaki zarosły.
Gazon z kwiatami był tu tamtędy, tam był sadek, tu była studnia. Boże kochany. Wiesz, tutaj to cała historia moja jest. Patrz, jak to się zmienia. A drzewa rosną, widzisz? A drzewa rosną. I mają rację, że rosną. Czekaj, obejdziemy z tamtej strony, zobaczymy, jak to jest z tamtej strony. Tutaj kwaterowałem wiele, wiele dni, mieszkałem tutaj. Później jak już byłem w Szyszko, byłem adiutantem szefa sztabu, no to tutaj bardzo, bardzo często u ciotki bywałem. Komuniści tutaj nie zapuszczali się bardzo, ale oni wiedzieli, że tutaj do ciotki Ludy to tak nie tak łatwo będzie, bo zawsze ktoś tutaj kwaterował, zawsze ktoś tutaj kwaterował, jakaś ochrona była. Niemcy tutaj się nie zapuszczali również. Może nie widzieli nawet, ale może ich nazwisko jednak trochę do tego. Hamowało ich jakieś takie zapędy, choć to nie było żadnej różnicy. Dla nich było wszystko jedno. Gdy przyszli Sowieci, zajęli tutaj Sowieci tą część, ciotka wyjechała w Krakowskiem. Dopiero wróciła do Wilkołaza po jesieni 1945 roku, a Sowieci już byli tutaj, tutaj Sowieci byli w 1944 roku, w lipcu to zajęli. Wróciła w 1945 roku tutaj do siebie. Trochę ją ubetu nachodziło, ale oni tak jakoś też nie bardzo wiedzieli, co z tym fantem robić. Ona była zbyt znaną tutaj osobą w okolicy, do tego zbyt lubianą, miała wielki autorytet tutaj w całej okolicy. Także ją tam różnie nachodzili, różnymi sposobami. Później mi mówiła, a to, że tego, a że oni tutaj byli, udawali jakieś konspiracje, jakieś coś tego, ciotka była za inteligentna, żeby nie tego. <laughs>